Pomyślałem, że zrobię coś naprawdę fajnego, dużego. Pomysł był naprawdę fajny. Jak się okazuje, chyba mam trochę za mało miejsca w warsztacie. Ale jakoś to upchnąłem. Chciałem, żebyśmy zrobili, mam nadzieję, że wspólnie, bo później zrobicie to samo u siebie, hamak. Zakupiłem oto piękny taki hamak materiałowy i stwierdziłem, że zrobię do niego samodzielnie konstrukcję. Widziałem, są gotowe, ale nie lubię gotowych rzeczy i dlatego zachęcam Was do wykonania takiej podstawy do hamaka samodzielnie. I już Wam tłumaczę, to będzie nasza podstawa. W taki sposób będzie to zamontowane i tak będzie stało na tarasie lub też na trawie z jednej i z drugiej strony. Trzy belki. Pierwsza długości 2,90, dwie kolejne 2 metry. Chciałem, żeby ten hamak był zupełnie inny niż sklepowy i pomyślałem, że fajnie mieć coś takiego w lato, ale co zrobić z tym na zimę? I wymyśliłem, zrobimy ten hamak składany. Elementy, na których będzie rozpostarty nasz hamak, będą się Mówiłem, że za mało miejsca. Będą się składały. Czyli jeżeli będzie nam potrzebny, rozkładamy hamak, użyjemy zawiasów, użyjemy śruby rzymskiej, użyjemy łańcucha do stabilizacji, a na zimę po prostu złożymy sobie naszą konstrukcję, zaniesiemy do garażu lub też nakryjemy spokojnie jakąś plandeką, żeby nic się z tym w zimę nie działo. Tak sobie to wymyśliłem. Nie wiem, jak mi się to uda, przyznaję Wam się, ale wierzę w siebie. Zabierzmy się do pracy. Zanim zaczniemy to składać i zobaczymy, jak będzie, musimy odpowiednio zabezpieczyć drewno, a najpierw musimy je wyszlifować i od tego się zabieramy. Warto tylko pamiętać, że drewno do takiego hamaka powinno być już suche i gładkie. Ułatwi nam to pracę i ułatwi nam aplikację produktu. Czyli tak robimy. Bierzemy się za szlifowanie. BHP. Szlifujemy. Wiem, miał być hamak, wyszedł wigwam, ale to nie o to chodzi. To zostało już wszystko zabezpieczone impregnatem technicznym Superbase, który chroni drewno przed rozkładem i zabezpiecza przed grzybami. Mamy to już zrobione. Dwie warstwy, wszystko wyschło i możemy zabrać się za kolejny krok. Impregnat Classic, który ochroni nam drewno przed warunkami atmosferycznymi. Zabieramy się za malowanie. BHP. Oczywiście. Rękawiczki.
Dobra. Mieszadełko moczymy i rozprowadzamy wzdłuż słoja nasz kolorek. Ale już widzicie, że naprawdę ładnie kryje. I krawędzie. Wszystkie elementy malujemy dwukrotnie z każdej strony. Witajcie kochani, pamiętacie? Ostatnio elementy hamaka nie mieściły mi się w warsztacie, ale na szczęście udało mi się je pomalować. Wszystko jest suchutkie. Zobaczcie, jak pięknie wygląda drewno, naturalna faktura nadal pozostała, a my możemy wreszcie odetchnąć świeżym powietrzem i postaramy się krok po kroku zmontować nasz hamak tutaj na świeżym powietrzu. Trawka, zieleń, wreszcie wiosna, a za chwilę będzie już lato i ten hamak będzie nam potrzebny, żeby odpocząć. Postaram się w tej części mierzyć każdy element i wspólnie skręcimy sobie, żeby było Wam łatwiej wykonać to samodzielnie. Zabierzmy się do pracy. Zacznijmy od naszej podstawy. Mam naszykowane trzy belki, przekrój 12 na 12, najdłuższa 2,90, dwie belki po 2 metry. To będzie nasza podstawa. Zabierzmy się za skręcanie. Ustawmy sobie to wszystko równiutko. O. Z jednej strony, analogicznie z drugiej. Pamiętajcie, do tego musimy kupić odpowiednie wkręty. To już nie będą krótkie, tylko zobaczcie. Porządne wkręty do drewna. To musi być stabilne i mocne. Nawiercamy i wkręcamy. Musimy stworzyć całą podstawę. Do boju. Jedziemy. A zrobię Wam tak, żebyście widzieli. Od pierwszej strony. To samo od drugiej. Widzicie, dzięki tym śrubom już wszystko to jest stabilne. Myślę, że musimy zrobić jeszcze po środku i z drugiej strony. Ostatnia gotowa. Odłożymy sobie ściski. I proszę bardzo, w ten sposób powstała nam stabilna podstawa. No ale jeżeli to położymy sobie na trawie lub też na kostce, nie będzie to stabilne. Naszykowałem dwie płozy, które umieścimy na końcu naszego hamaka. Dzięki temu będzie stabilniejsza podstawa. Cały ten element dojdzie nam troszeczkę do góry, nie będzie stał na ziemi bezpośrednio. Te płozy w zupełności wystarczą, będą miały 105 cm. Kręty. I tak samo nawiercamy. Pierwsza gotowa. Idziemy na drugą stronę.
Dobrze. Nasze płozy są gotowe. Teraz wszystko przerzucimy na drugą stronę. Tu się pochwalę, że sam to robię. O! I podstawa tak naprawdę gotowa. Dobrze. Nasze ramię, jedno z dwóch, ma 160 cm. Ja przeciąłem tutaj kąt 20 stopni i będę chciał je umocować w tym miejscu, że po rozłożeniu będzie nam się rozchylało z jednej, jak i z drugiej strony. Ołóweczek. Tu będzie ok. Zaznaczone. I montujemy zawias. I nasza belka, czyli nasze ramię. Równo ustawimy. Voilà! I teraz, gdy przyjdzie okres zimowy, po prostu złożymy nasz hamak. Dokończymy sobie tą jedną stronę, przejdziemy na drugą, bo dociąłem też element wzmacniający. Będę chciał, żeby to było skręcone tutaj ze sobą i zamontujemy jeszcze szpilkę, żeby to wszystko usztywnić. Czyli ma to wyglądać dokładnie w ten sposób, tak jak jest zrobione to teraz. Nawiercamy i przykręcamy od spodu sobie ten pionowy element. I tutaj też kawał wkręta. Niech to będzie stabilne i mocne. O! Ok, teraz to wszystko będzie miało ręce i nogi, że tak powiem. Teraz od tej strony nawiercę otwór, który przejdzie mi do tego elementu i za chwilę dotniemy szpilkę. Nawierciliśmy sobie otwór, mamy naszykowaną szpilkę z motylkiem, skontrowane wszystko. I teraz młotkiem wbijamy mufę FI 10, aby wkręcić naszą szpilkę. Wkładamy szpilkę w otwór, ustawiamy. Dobrze, to mocowanie jest już, wydaje się, stabilne, ale chcę, żeby to było jeszcze lepiej zrobione. I teraz za pomocą łańcucha, mocowań i śruby rzymskiej zrobię przeciwwagę do naszej podstawy. Idę po łańcuch i całe mocowania. Zajmujemy się tą stroną, drugą już trzeba będzie zrobić analogicznie. To mocowanie wkręcę gdzieś tutaj. Drugie zrobimy tutaj. Rozciągniemy łańcuch. Śruba rzymska posłuży nam do tego, żeby zacisnąć i naciągnąć łańcuch, żeby podczas bujania się na hamaku nie wyłamać tej belki. Zobaczymy. Swoje ważę.
Za pomocą śruby rzymskiej skręcam łańcuch i mocowania. Teraz to jest naprawdę sztywne, nie dość, że szpilka, to jeszcze tutaj mocowanie na łańcuchu i śrubie rzymskiej. Analogicznie drugą stronę, biorę się do pracy. Już naprawdę niedługo będę leżał na własnoręcznie wykonanym hamaku. Do dzieła. Obydwa ramiona są zrobione, wystarczy zamontować hamak. Ściągam to na dół i zobaczycie efekt końcowy. Hopa! Miarka, ołóweczek, zaznaczamy miejsca, gdzie zamontujemy haki do mocowania hamaku. A, 25 cm. Ile to trzeba się nachodzić przy takim hamaku? Siła razy ramię. Już jest łatwiej. Materiał. Ja już odpoczywam. Samodzielnie wykonałem stelaż pod hamak. Wy możecie zrobić taki sam. Dodatkowo zabezpieczyłem drewno impregnatem Classic. Ochrona do 7 lat. Stelaż składa się na zimę. Cóż można robić więcej? Tylko wypoczywać w cieniu drzewa.